Ogień pojawił się w poniedziałek nad ranem. Pierwsi na miejscu pojawili się tutejsi ochotnicy. Widząc płomienie wydobywające się z wnętrza garażu, strażacy w pierwszej kolejności wypchnęli auto. Man trafił do jednostki zaledwie rok temu.
Zgłaszająca widziała również, że pali się samochód w pobliżu remizy. Faktycznie w Bądeczu jest to wszystko w obiekcie użyteczności publicznej razem, czyli remiza, sala wiejska, również biblioteka.
Żywioł zniszczył nowy samochód. Na razie nie wiadomo, czy uda się go naprawić, oraz mundury, motopompę i szafę z dokumentami. Spaliła się sala wiejska. Płomienie oszczędziły bibliotekę. Remiza była po remoncie.
Jest to no, ogromny żal. Każdy przechodząc tutaj dzisiaj, no nie może na to patrzeć. Było widać płomienie, było no, bardzo dużo dymu, więc było ciężko też określić, w którym miejscu się pali. No po prostu płakać mi się chciało, byłam po prostu załamana.
Nie wiadomo, czy budynek będzie nadawał się do użytku. Przyczyny pożaru ustalać będą biegli. Niewykluczone, że mogło dojść do wybuchu pieca w kotłowni pomiędzy garażem a salą wiejską.